Muzyczka gra, Olbratowski felieton ma. Siedzi na swoim fotelu, przodem do mikrofonu.
Poważne sprawy, bo to wiadomo, co się w Sejmie dzieje.
Po, y, posłuchajmy człowieka.
Tak doszedłem do wniosku, że moralność z polityką, e, moralności z polityką jest lekko nie po drodze. Niby jedno o drugim coś wie, ale tak generalnie to znamy się tylko z widzenia, nie? Jak polityka widzi, że moralność idzie naprzeciwko chodnikiem po ulicy, to polityka przechodzi na drugą stronę. Spluwa przez lewą nogę na prawe ramię, odpukuje w niemalowanego kota, przebiega z pustymi wiadrami drogę zakonnicy, żeby odczynić. Spieprzaj diabla, page satanas. Gdyby politycy oglądali się na moralność, to nie odbyłaby się żadna kampania wyborcza, bo polityk nie mógłby kłamać. Bo czymże jest obietnica wyborcza, jak nie kłamstwem? Bo wiadomo, dobra obietnica, choć niedotrzymana, jest lepsza niż słaba obietnica dotrzymana. Wiemy o tym. Jak polityk obieca to samo dwa razy, to już jest przekonany, że jej dotrzymał. I w związku z tym ja tak, taki pomysł mam, żeby obietnice polityków opodatkować. Takie prawo ustanowić. Jeśli polityk coś obiecuje, to będzie musiał podać, ile to będzie kosztować budżet państwa i jego partia będzie zobowiązana wpłacić kaucję w wysokości dziesięć procent kosztów dotrzymania obietnicy. Jeśli dana partia przegra wybory, nie będzie rządziła, kaucja będzie zwracana. Jeśli wygra i obejmie władzę, kaucja zostanie zwrócona w przypadku realizacji obietnicy. Jeśli partia nie dotrzyma obietnicy, kaucja przepada. I kaucje byłyby wpłacane na specjalny fundusz emerytalny, na przykład. I albo politycy by przestali kłamać przy składaniu obietnic, albo będziemy mieć najbardziej wypasione emerytury na świecie. Chociaż widzicie, jest jednak jeden problem. Jak obliczyć dziesięć procent od gruszek na wierzbie? No nie da się. Czyli pomysł z kaucją moralnie dobry, ale politycznie no, no głupi.